Witajcie kochani. E, dzisiaj mam dla Was taki specjalny filmik, specjalny dla mnie, dlatego że po raz pierwszy będę robiła unboxing. Właśnie przed momentem dostałam mojego Glossyboxa. Jest jeszcze cały zapakowany, tak jak widzicie tutaj nic nie jest otwarte. Tak więc za chwileczkę na Waszych oczach będę otwierała tego Glossyboxa i zobaczymy, co tam w środku jest w tym miesiącu. Jedyne co wiem, to to, że pudełeczko tym razem powinno być srebrne, a nie różowe i zaraz zobaczymy właśnie, czy tak faktycznie jest. No i mamy, pudełeczko faktycznie jest srebrne, więc zaraz je sobie tutaj wyciągnę i zobaczymy, jak wygląda w tym miesiącu. Eee, otwieramy. No i tym razem mamy e, troszeczkę inny <laughs> wystrój, że tak powiem, dlatego że e, jest czarno-srebrny, wszystko jest... Podoba mi się, powiem Wam, że mi się podoba. Chyba nawet wolę taką opcję od, od tej różowej. E, naprawdę nie ma co narzekać. Zobaczymy, co jest w środku. Kartkę, kartkę sobie może zachowamy na, e, jak już zacznę produkty Wam pokazywać. Więc zobaczymy, co tu jest. O, pierwsze, co mi tutaj wpadło w ręce, to jest taka maseczka ym, do spania. Ja ją już widziałam też na odpakowywaniu Glossyboxa z tego miesiąca u Boogie Silver, czyli zarówno w, w Wielkiej Brytanii, jak i w polskim Glossyboxie też pojawił się taki gadżet. Ja co prawda takich rzeczy nie używam, ale ym, ładnie to wygląda. <laughs> To trzeba mi przyznać. Gadżety są zawsze fajne. No i zobaczymy teraz zgodnie z karteczką, co my tutaj mamy. Pierwszy powinien być Blue Marine My Bath Gel Inamorata. Kremowy, delikatny żel do kąpieli. Dzięki właściwościom kwasu hialuronowego i ekstraktu z kwiatu pasji nawilża i zmiękcza skórę. Pozostawia uczucie komfortu, doskonałej pielęgnacji ciała. Um, sto trzydzieści złotych za dwieście mililitrów. No i domyślam się, że to jest to. I od razu tutaj mamy też drugi produkt z karteczki, bo tutaj um, one przychodzą w takiej torebeczce. I to jest też od razu e, balsam do ciała z tej samej linii, z tego co widzę. I on kosztuje sto pięćdziesiąt złotych za dwieście mililitrów. My mamy próbki po trzydzieści, więc może być. Bez szału, ale też nie jest źle. E, natomiast jeszcze na szybciutko zobaczymy, jak to to pachnie. Nie zobaczymy, <laughs> musiałabym to rozpakowywać. E, a może spróbujemy. Foli- zafoliowane wszystko. Tak pachnie, wiecie, to trochę jak perfumy, przynajmniej na chwilę obecną tak mi pachnie. Nie wiem, czy to słuszne, e, słuszne skojarzenie. Jeszcze zobaczę ten żel. E, w sensie balsam, nie żel, bo przed chwilą wąchałam balsam.
Tak, one oba pachną tak dosyć intensywnie jak, jak perfumy. Tak mocno i wieczorowo, więc yy, nie wiem, czy to byłby dobry pomysł, na przykład jeżeli ktoś lubi używać balsamu rano yy, przed wyjściem gdziekolwiek, żeby tego używać, bo na przykład dla mnie chyba byłby ten zapach za mocny. No ale nic, zobaczymy, co tutaj się będzie dzia- dalej działo. No i karta mi padła i musimy jeszcze raz. <laughs> Tak więc trzeci produkt to jest e, róż w odcieniu Glossy Pink z Kryolan dla Glossybox. I tutaj tym razem dostajemy pełny produkt, dwa i pół grama o, e, o wartości pięćdziesiąt złotych. On wygląda w ten sposób, to jest taki brudny róż, ja już go sobie tutaj podczas poprzedniej próby zdążyłam zeswatchować, e, jak się, zanim się zorientowałam, że właśnie mi się miejsce na karcie skończyło. E, tak więc, no on jest taki... E, to jest taki odcień, którego w sumie nie mam, więc akurat jak najbardziej jestem zadowolona. Mam nadzieję, że będzie mi pasował, <laughs> że będę w nim w miarę dobrze wyglądać. Nie ma, nie ma złej pigmentacji, jest matowy, nie widzę tu żadnych drobinek, więc e, spoko. Kolejny produkt, który tu mamy, to jest e, maseczka do pielęgnacji końcówek B C Oil Miracle ze Schwarzkopfa, z tej linii profesjonalnej. Mnie się wydaje, że ja gdzieś mam taką miniaturkę. Mi się wydaje, że ja już coś takiego posiadam. Natomiast jeżeli chodzi o sam produkt, to dużo się ostatnio działo na jego temat w blogosferze, bo podobno Schwarzkopf ma kilka produktów, które mają taki sam skład właśnie jak ten olejek i w zależności od tego, w jakiej linii się pojawiają, to taką mają cenę. Tutaj cena oczywiście za ten to jest dziewięćdziesiąt złotych za sto mililitrów, więc to mówi samo za siebie. A podejrzewam, że spokojnie można kupić właśnie ten olejek za <laughs> dwadzieścia albo trzydzieści złotych max. Ehm, także no, jeżeli chodzi o ten olej, no to tak. Eh. No i ostatni produkt, znowu pełny. I z tego już widzę, że będę zadowolona, dlatego że um, był już produkt tej marki w Glossyboxie i e, go używam. I znowu tym razem mamy pełny produkt i to jest Sequence. Ja mam krem do skóry odwodnionej e, i przesuszonej MedExpert, czyli bardzo dobrze, e, bo to jest właśnie moja <laughs> skóra, sucholec. No i on kosztuje trzydzieści złotych za trzydzieści mililitrów, więc to nie jest jakiś taki e, bardzo ekskluzywny produkt, niemniej jednak bardzo się z niego cieszę, bo tak jak mówię, to jest pełny produkt i ja polubiłam się z kremem pod oczy z Sequence i mam nadzieję, że z tym się również e, polubię. Tak więc e, to jest wszystko, jeżeli chodzi o to pudełeczko. E, przyznam Wam się szczerze, że troszeczkę czuję jednak mimo wszystko niedosyt, bo tak naprawdę zadowolona jestem z tego różu i z tego kremu. E, a e, Jeżeli chodzi o, o te próbki, no to no nie wiem, ja i tak jak większość już dziewczyn mówiła, nie przepadam za em, tymi wszystkimi żelami i balsamami w tych, e, w pudełkach. Wolałabym właśnie tak jak w zeszłym pudełku, ale to zrobię wam filmik w ogóle o em, takie podsumowanie półroczne pudełek Glossyboxa e, i pokażę wam, co mi się podobało. Zeszłe pudełko było moim zdaniem fantastyczne. Bardzo mi się podobało zeszłe pudełko, już pomijam gadżety, które były do niego dodane, ale zawartość mi się podobała bardzo. Tak tym razem jest e, przeciętnie, powiedziałabym, średnio jak na razie. Może mi się to zmieni podczas używania tych produktów, ale dajcie mi znać, co wy myślicie o zawartości tego pudełka i jak wy się zapatrujecie na nie. A dzisiaj dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!